Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj wracamy do serii Hops Battle. Pierwsza część miała miejsce jakiś czas temu, no i miała być regularnie kontynuowana, ale z racji też, że nie pojawiały mi się piwa, które spełniałyby ten wymóg, czyli single hopy na jakichś nowych, niespotykanych wcześniej chmielach, no to dopiero kiedy udało mi się zebrać dwa piwa na chmielu Amora Preta, jeden z browaru Gwarek, jedno piwo z browaru Ziemia Obiecana. Znowu mamy mały dysonans, jeśli chodzi o parametry. Tutaj mamy sesyjną IPkę w dodatku Oat Cream IPA. Od Gwarka mamy potrójną IPę. Ale zanim o zawartości puszek, to o samym chmielu. Amora Preta, tłumacząc dosłownie z języka portugalskiego, tudzież brazylijskiego, jest to po prostu jeżyna. Więc jak już sama nazwa wskazuje, możemy spodziewać się klimatów owoców leśnych, ale nie tylko. Chmiel Amora Preta ma także wnosić połączenie tychże owoców leśnych, taki bardzo polski leśny klimat, dodatkowo wzbogacony o cytrusy. Mandarynki, pomarańcza, grejpfruty, limonka, cytryna. Tak naprawdę pełna gama ma prawo się tutaj pojawić. Więc nie będę przeciągał gadania o samym chmielu. Załączę Wam pierwszy epizod tej serii Hops Battle. Wyświetli się pewnie zaraz w którymś górnym narożniku i pewnie też w karcie końcowej po tym filmie będzie można go sobie zobaczyć. Zacznijmy od piwa lżejszego, czyli Ziemia Obiecana, piwo Amora Preta, 5% alkoholu. Jeszcze sprawdźmy, czy coś w składzie jest dodatkowo. No nie jest do końca taki single hop, bo jest wzbogacony o Simcoe. Mam nadzieję, że ten Simcoe nie będzie aż tak gniótł tego piwa. Dodatkowo mamy słód owsiany i laktozę. No oby nie było to za słodkie. Osobiście fanem Ziemi Obiecanej, właściwie IPek z Ziemi Obiecanej nie jestem, gdyż zazwyczaj są dla mnie za słodkie, ale zdarza mi się pić. Zdarzają się rzeczywiście bardzo dobre, fajne, wytrawne, aczkolwiek zazwyczaj są to New Englandy Hazy. O, dość mocno było nagazowane, ale aromat chmielowy się już uniósł. Takiej borówki, lekko przejrzałej jeżyny. Naprawdę, naprawdę już buchnęło. I do tego taka lesistość, lekka żywica. To już od razu z puszki wystrzeliło. No i tak jak podejrzewałem, bo puszka była dość mocno napompowana mimo schłodzenia. Piwo lekko przegazowane. Pokażę Wam tak, będzie może ładniej to widać. Zamglone, cytrynowe w kolorze. Bardzo mocno pracuje w szkle, więc takie dość spore musowanie, przez to się tworzy cały czas kremowa piana, ale lecimy z aromatem. Powtarza się, owoce leśne, czyli właśnie ta przejrzała jeżyna, borówka, do tego trochę żywicy, może lekka skórka pomarańczowa.
Nawet bym powiedział taka lekko kandyzowana. Trochę grejpfruta. Czuć, że jest to takie podejście właśnie lekko słodkawe. Na pewno mocno owsiankowe. Bardzo gładkie, bardzo delikatne, wyraźnie słodowe. Brakuje mi trochę w pierwszym uderzeniu tej chmielowości. W drugim takim aftertaste, w posmaku zostaje właśnie taka nuta dżemu malinowego, takich lekko przypieczonych tych owoców leśnych. Bardzo gładkie. Lekko taka zielona nuta chmielowa też się pojawia. Przyjemne. Nie mówię, że nie mój klimat. Przyjemne. Aczkolwiek spodziewałem się jednak bardziej charakternego piwa. No to przejdźmy do Gwarka. Tak się jeszcze raz prezentuje puszka. Muszę Wam powiedzieć, że Gwarek tymi swoimi single hopami naprawdę mocno zaznaczył obecność na rynku, no bo pojawiały się chociażby Talus, chociażby właśnie ten Nektaron, które były naprawdę bardzo dobrymi piwami. No, jestem ciekaw, jak będzie teraz z Amora Preta. Tu mamy 21 plato, 8,2 alkoholu, o wiele jaśniejsze, bardziej słoneczne. Tutaj, jeśli będzie jeszcze widać tę resztkę, jeśli lampa za bardzo nie oświetli, tu jest taki bardziej słomkowy, wyblakły kolor. Gwarek bardziej złocisty, bardziej taki soczysty. Podobnie piana się prezentuje, jest bardziej zbita, jeszcze drobniej pęcherzykowa. Aromat pierwsze co to czuję, właśnie takie rozgotowane owoce leśne, takie rozpadające się na jakiś dżem. Wyraźnie też jest strona słodowa podkreślona. Lekka jakby taka nuta przypalonego słodu. I zaraz za tym pojawia się właśnie taka dojrzała, soczysta jeżyna, trochę porzeczki, zwłaszcza takiej świeżej, zerwanej z krzaka, a nie takiej przetworzonej. Słodkawe, mocno jagodowe. Z cytrusów za dużo nie czuć. Może trochę pomarańcza, może trochę cytryny, ale naprawdę subtelnie. Przy pierwszym zetknięciu pojawia się właśnie ta owocowość, a dalej trochę pustka. Goryczki bardzo mało po pierwszym łyku.
Trochę mam wrażenie, jakby to piwo coś straciło, bo jest delikatnie bezpłciowe. Spodziewałem się po tym poziomie gwarka, że piwo będzie bardzo chmielowe, bardzo takie soczyste i napakowane owocami z Amora Preta, a jest ok, po prostu jest ok. Można rozpoznać charakter chmielu, ale żeby to był coś nadzwyczajnego, nie. Jest to dobra, poprawna triple IPA. Nie jestem fanem też tego stylu triple IPA, ale już pokazali, że można w poczwórnej IPce pokazać charakter nektarona, co mogliście zobaczyć właśnie w tym pierwszym epizodzie. No i mam dylemat, które jest lepsze, bo piwa tak naprawdę mimo swoich plusów i minusów stoją na tym samym levelu. Każde piwo ma swoje zalety, tak jak chociażby tutaj ogromna pijalność tej ziemi obiecanej, ale za to przegazowanie i troszkę dla mnie za słodkie. Tak triple IPA z gwarka Amora Preta jest za to po prostu nijakie i chyba jest coś takiego dziwnego w aromacie, właśnie coś z przypalonym słodem. Lekko może taka maślana nuta. Im dalej w las, mam wrażenie, że ziemia obiecana się broni. Ma na pewno, nawet po tej triple IPA, czuję, że tu jest goryczka. Jakkolwiek by nie mówił, że piwo jest słodkawe, jest goryczka, bo czuję ją mimo wypicia paru łyków gwarka. Naprawdę fajne piwa, aczkolwiek nie do końca trafiające w mój gust. Jeśli chcecie poznać charakter Amora Preta, możecie po to sięgnąć, ale nie musicie. Myślę, że równie dobrze możecie poszukać czegoś z browaru Recraft, który na pewno miał z Amora Preta piwo i tam Amora Preta dawała na pełnej. Ale generalnie Amora Preta to jest jedno z odkryć poprzedniego roku i ubiegłych lat, jeśli chodzi o chmiele. W Polsce Polish Hops mocno rozdaje ten tytuł, te zbiory Amory Prety po browarach, więc szukajcie, próbujcie, a ja na pewno będę łapał kolejne propozycje z tym chmielem. Jeśli podobało Wam się, no to łapka w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!